Czytanie z księgi proroka Izajasza. Z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał? Mówi Święty. Podnieś oczy w górę i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy? Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Spod tej potęgi olbrzymiej siły nikt się nie wymknie. Czemu widzisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? Zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przez Boga pominięte. Czy nie wiesz tego, czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się, słabnąc młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Z Psalmu sto trzeciego. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.
Dzisiejsze słowo, które Pan Bóg nam ofiaruje, rozpoczyna się od księgi proroka Izajasza. Czytanie z księgi Izajasza ma w sobie na początku takie bardzo ciekawe pytanie, które Bóg zadaje każdemu z nas. Pytanie, które brzmi w ten sposób: z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał? Jest to zdecydowanie pytanie retoryczne, które ma za zadanie pobudzić nas do pewnej refleksji nad naszym Panem, który jest jedyny. Czterdziesty rozdział Księgi proroka Izajasza to księga pocieszenia, która, zobaczcie, już na samym początku tej księgi pocieszenia prorok Izajasz pragnie nas, czy autor tej księgi pragnie nas skonfrontować z faktem, że Bóg jest jedyny, który może przynieść prawdziwe pocieszenie i wybawienie. I to jest zachęta dla nas wszystkich, ten kontekst biblijny Księgi proroka Izajasza jest zachętą dla nas wszystkich, abyśmy przede wszystkim naszego pocieszenia szukali tylko i wyłącznie w Bogu, aby On był tym jedynym pocieszeniem, które jest możliwe właśnie w naszym życiu. Aby On był jedynym źródłem naszego pocieszenia. Oczywiście tu chodzi przede wszystkim o to, aby zawsze w, we wszelkich naszych pocieszeniach był kontekst Boży. To znaczy, aby On był zawsze tam obecny, zarówno w naszych relacjach przyjacielskich, znajomych, rodzinnych, koleżeńskich relacjach, aby zawsze był pierwiastek Boży, a wtedy naprawdę może być prawdziwe pocieszenie. Słowo Boże mówi: podnieście oczy w górę i, po, i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy. Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Autor księgi proroka Izajasza wkłada te słowa w usta świętego. To właśnie prorok Izajasz podkreśla nam tą świętość, tą y, świętość Bożą. Jak dobrze wiemy, w tym kontekście również proroka Izajasza ten święty to znaczy oddzielony, ten, kto jest niedościgniony dla nas, kto jest kimś wyjątkowym, ktoś zupełnie inny niż my, kto ma inne spojrzenie niż to nasze. I on woła: podnieście oczy w górę i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy. W ówczesnej kulturze Bliskiego Wschodu istniało tak wiele opisów i legend stworzenia świata. Jednak wśród nich, zobaczcie, nie ma, to bardzo ciekawe jest, nic na temat stworzeniu, o stworzeniu gwiazd czy stworzeniu nieba. Często właśnie gwiazdy czy niebo to były uznawane za miejsce przebywania bogów starożytnych. Stąd nie mogły być stworzone. A tu Słowo Boże pokazuje nam, że nad tym jest nasz Bóg, Jezus, Bóg Ojciec i Duch Święty. Bóg jedyny, Jahwe, jest nad tym, co wydaje się nie móc być stworzone. To bardzo ważne, taki kulturowy również umiejscowienie, umiejscowienie tego tekstu, ponieważ może nam pomóc odnaleźć Boga pełnego mocy, zobaczyć na, bo może nam pomóc zobaczyć Boga pełnego mocy, ponieważ już nie tylko jesteśmy zaproszeni, aby spojrzeć na te gwiazdy, tak jak słyszymy, ale spójrzmy na wszystko, co wydaje się być piękne i pomyślmy, że to nasz Bóg jest Stwórcą, że On jest Panem tego wszystkiego. Może kiedy podziwiamy wiele pięknych dzieł artystycznych, muzycznych nawet, szczególnie słuchając radia, to możemy zachwycić się artyzmem konkretnych ludzi. No oczywiście to jest piękne. Możemy zachwycić się pięknym życiem wielu świętych, możemy zachwycić się pięknymi przykładami sztuki wielu ludzi, ale dziś to Słowo Boże nas zaprasza, aby spojrzeć głębiej i zadać sobie pytanie nad tym wszystkim, nad tym całym zachwytem. Kto stworzył to wszystko? Kto dał życie tym artystom? Kto dał życie tym muzykom, których, która sztuka tak bardzo nas zachwyca? Kto jest tym, który daje tchnienie dziełom sztuki? Pan jedyny, Bóg, Stworzyciel Wszechświata. Pragnie objawić nam dzisiaj również to, że jest z nami nieustannie. Słowo Boże mówi nam, że On nie męczy się ani nie nuży. Jest nieustannie przy nas, aby nas wspierać, prowadzić do świętości i pomagać, kiedy jest nam ciężko. Tak mówi dzisiaj prorok Izajasz. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą. Chłopcy się mogą zmęczyć i znu- i znużyć, ale nie twój Bóg. Twój Bóg nie jest chłopcem. Jest kimś poważnym. Jest pełen męstwa, pełen miłości. A chłopcy nużąc się i męcząc, chwieją się i słabną. Młodzieńcy, niedoświadczeni, tacy, którzy są niedojrzali.
Ale nie Bóg twój. I ci, którzy Mu ufają, mają w tym udział, bo mówi dalej Słowo Boże, że ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły i biegną bez zmęczenia i idą bez znużenia. Bóg jest tym, który podaje nam zawsze pomocną dłoń i wspiera w naszych dążeniach życiowych. To jest właśnie Księga Pocieszenia. Od tego ona się zaczyna. Aby nam to objawić, aby widzieć właśnie, że On jest obecny. Jest tym, który nie męczy się ani nie nuży. Pójdźmy teraz do Ewangelii, która jeszcze bardziej może nam pomóc zobaczyć troskę, zaangażowanie Boga w nasze życie. Zanim Jezus wypowie te słowa, które dziś odczytałem, które, nad którymi chcemy się pochylić i rozważyć, najpierw modli się do Ojca. Wiersze poprzedzające ten fragment mówią nam o modlitwie Jezusa do Ojca, która brzmi w ten sposób. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój, nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Ta modlitwa Jezusa do Ojca, ten, to poruszenie serca, których zwraca się do Ojca, są no właśnie tymi słowami, po których następuje dzisiejszy fragment Ewangelii. Ten fragment, który teraz będzie nam pomagał. I po tych słowach uwielbienia Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Ten kontekst ewangeliczny nadaje nam bardzo głębokiego sensu w rozumieniu tych słów Jezusa. Otóż, aby uznać swoje udręczenie i obciążenie, najpierw trzeba być niejako prostaczkiem. Prostaczek, czyli ktoś bardzo pokorny, przyjmujący Boże Słowo jak dziecko. Trzeba być maluczkim, trzeba być pokornym. To niezmiernie ważny aspekt i taki warunek relacji z Jezusem, który zawsze pragnie naszego dobra, aby ta relacja mogła być prawdziwa i szczera, wypływająca z wiary. Konieczne jest stanięcie w pokorze i stanięcie się prostaczkiem, przed którym Ojciec objawia tajemnicę Królestwa. Ta relacja z Jezusem jest możliwa tylko wtedy, kiedy zostaną nam objawione te tajemnice, a one są objawione prostaczkom i maluczkim. Dlatego, żeby przyjść do Jezusa, żeby zobaczyć swoje utrudzenie i obciążenie, aby zobaczyć to wszystko, co jest trudne. Nie chodzi o to, aby popadać w jakiś dramat nieustanny swojego życia. Nie, ale żeby zobaczyć, że nie jestem Bogiem, że nie domagam w wielu kwestiach i to nic złego. Potrzeba pokory. Potrzeba spojrzenia pełnego pokory. Potrzeba stać się maluczkim. Ta relacja z Jezusem również charakteryzuje się w bardzo dziwny sposób, o czym mówi Jezus. Mianowicie zachęca, kiedy już staniesz się pokorny i kiedy przyjdziesz ze swoim udręczeniem i obciążeniem, aby wziąć na siebie jarzmo. Czym jest jarzmo? Warto sobie zadać to pytanie i może ono, ta odpowiedź pomóc nam bardzo w tym, aby zobaczyć, na czym ta relacja z Jezusem polega, na czym polega ta Jego obecność w naszym życiu. Otóż jarzmo to jest rodzaj narzędzia rolniczego, które służy do łączenia dwóch wołów, a więc coś stworzonego dla pary. Nakładano to na dwa woły lub inne zwierzęta pociągowe i w ten sposób one mogły wykonywać swoją pracę, ciągnąć wóz, czy pług, czy inne narzędzie rolnicze. Natomiast gdyby do tego jarzma przywiązać tylko jednego woła, to wówczas niemożliwe jest ciągnięcie tego wozu w sposób prosty przede wszystkim. Nieustannie ta droga się chwieje. Nieustannie ta trasa jest krzywa, a ten jeden może nie dać rady. A więc jarzmo jest przeznaczone dla pary. I teraz jeżeli idąc tą metaforą zobaczymy, że tym wozem jest nasze życie, które musimy ciągnąć, które, którym, które jest po prostu dla nas do tego, aby przejść z nim, aby przejść przez to życie właśnie drogą świętości. A Jezus mówi, weźcie na siebie moje jarzmo, to znaczy, że On zapewnia nas, że On tam jest. I teraz pomyśl, że jeżeli bywały momenty w twoim życiu wydające się być bardzo krzywe, które wydają się być bardzo niepoukładane, to nie znaczy, że tam Jezusa zabrakło. Ale wtedy bardzo często brakuje nas.
obok Niego, bo On w tym jarzmie naszego życia jest nieustannie. Dlatego to słowo bardzo dzisiaj zachęca nas, aby zobaczyć w tej księdze pocieszenia, począwszy od proroka Izajasza, skończywszy na tej Ewangelii według świętego Mateusza, że Chrystus, zapraszając do siebie, obiecuje nam ukojenie dusz. Obiecuje nam ukojenia tej tęsknoty i że będzie z nami. Takie słowo Jezus pocieszenia kieruje dziś dla nas. On przychodzi dziś, aby nas zapewnić o swojej miłości, o swojej trosce, którą obdarza nas nieustannie. I dla potwierdzenia tego zapewnienia dziś możemy spojrzeć na krzyż. On jest tym, którego słowa nie, nie idą na wiatr, nie rzuca tych słów na wiatr, ale wypełnia je, oddając życie za mnie i za ciebie. Nieustannie ciągnąc wóz twojego życia, będąc przyczepiony do tego jarzma, gdzie jest miejsce dla ciebie i dla Niego. On jest tam nieustannie obecny. A jeżeli masz wrażenie, jakby twoje życie skręcało w nie w tą stronę, to stań na nowo przy Jezusie, aby wszystko nabrało odpowiedniego kierunku. Bóg kocha nas bardzo. Bóg miłuje nas ogromnie. Dlatego te słowa pocieszenia, te słowa radości i pokrzepienia niech nam dzisiaj pomagają. Jeżeli jesteśmy utrudzeni i obciążeni, przyjdźmy dziś do Boga, który przypieczętował tą obietnicę pocieszenia swoją śmiercią i zmartwychwstaniem, który przypieczętował tą obietnicę swoją krwią. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.